To jest znak? Biedronka? Znak zwycięstwa? Czy to jest znak? Przekonamy się.
Grupa wiernych kibiców, to nie jest wasz pierwszy wyjazd. Jak wam się podoba Ryga, jak wam się podoba rekord na turnieju?
Żeby nie zapeszyć, jest dobrze. Także miasto ładne, generalnie nad morzem też było wczoraj bardzo pięknie, pogoda sprzyja i oby tutaj właśnie Rekord do końca dobrze grał i no żebyśmy wrócili w dobrych humorach do Bielska.
Świętujemy, na pewno świętujemy. Nie po to przejechaliśmy tyle kilometrów, żeby nie świętować.
De facto remis nam daje awans, ale chłopcy będą chcieli zagrać o, o pełną pulę. Uważam, że jesteśmy lepszym zespołem od, od Timisoary i, i myślę, że może nie, nie po łatwym meczu, mecz będzie trudny, ale, ale osiągniemy upragniony rezultat i, i awansujemy do najlepszej szesnastki.
Chcę, żebyśmy byli w tym meczu, panowie, skoncentrowani. Każdy ma się skoncentrować na swojej, na swojej robocie. Zdeterminowany, skoncentrowany, z chłodną głową. Nie możemy się dać wyprowadzić z równowagi w żadnym momencie. Ani przez sędziów, ani przez przeciwnika, a przede wszystkim przez samych siebie.
Pewnie wszyscy macie wasze, wasze marzenia, nie? Wasze cele życiowe i, i sportowe. Dzisiaj możemy, możemy duża część wasze celu i wasze marzenia możemy, możemy osiągnąć.
Wiara w własne umiejętności, wiara w swojego kolegę, wiara w całą czwórkę, w całą drużynę, we wszystkich.
Dzisiaj jest ten dzień, w którym możemy coś wygrać, panowie. Od początku jeden za drugiego, co by się nie działo, jesteśmy drużyną i od początku do końca jedziemy z tematem. Dawać, panowie.
Kto wygramy? Rekord!
Za bramki teraz Kubik, gol! jeden do zera, kapitalnie! Michał Kubik strzelił tą bramkę, no i mamy dobry wynik, dobry wynik, dobry początek tego spotkania.
Przeciwnik postawił niezwykle trudne warunki, świetnie operował piłką. Widać, że mocno przeanalizowali sposób naszej gry i, i wybili nam z szereg argumentów, czy, czy wyciągnęli z ręki.
Zawodników naprawdę mieli z bardzo wysokiej klasy, nie ukrywajmy, kilku Brazylijczyków, reprezentantów Ukrainy i Rumunii, więc widać było, że oni potrafią grać w piłkę i, i się cieszą tą grą.
Uwaga! Nie ma bramki, co za sytuacja! Uwaga, groźnie, będzie strzał, groźnie, Owsiannikow, gol! jeden do jednego.
Przez dłuższy okres czasu w tym, w tym spotkaniu prowadziliśmy jeden zero. No dosyć tak, e, no tą walką wywalczyliśmy na pewno. Nie ukrywajmy, dzisiaj nie za dużo e, nie pokazaliśmy w gry piłkę, ale, ale awansowaliśmy, tak? Liga angielska, awansowaliśmy.
Będzie wrzucenie piłki do bramki. Koniec! Rekord Bielsko-Biała w Elite Round futsalowej Ligi Mistrzów. Mamy to, mamy to, mamy to! Brawo dla całego zespołu, brawo dla sztabu szkoleniowego.
Faktycznie jest to sukces, największy w, w historii naszego klubu. Awansować do szesnastu najlepszych zespołów w Europie to, to, no to super sprawa. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, wręcz szczęśliwy, że, że to nam się udało. Wymagało to wielkich wysiłków przez lata. Zostało to dzisiaj uwieńczone, może nie w jakimś nieprawdopodobnym stylu, było nawet <laughs> było wręcz wymęczone i nerwów to sporo kosztowało. Na, natomiast no, faktycznie teraz mamy w tym roku dwudziestopięciolecie klubu, więc radość jest jeszcze tym większa.
To jest dla nas duży sukces i możemy więcej.
Czekamy na losowanie, z kim nie zagramy, to będzie dla nas, dla nas wyzwanie i, i gdzieś jakaś przygoda i na pewno duże, duże doświadczenie. No bardzo się, się cieszymy, że jesteśmy wśród szesnastu najlepszych drużyn w Europie, bo to już na pewno są, są drużyny klasowe i, i świetnie grające futsal.
Wszystko, co przychodzi bez problemu, nie ma wartości, więc jak przychodzi to z takim trudem, to tym bardziej jest to wartościowe i jest się z czego cieszyć. No, jak odetchniemy, jak drużyna odetchnie, jak trener, sztab szkoleniowy, to, to wtedy pomyślimy o następnej rundzie.